Zatem zapraszam tutaj do posłuchania fraszek, jakich jeszcze nie pisałem do tej pory. W stylistyce, w jakiej nie pisałem i tematyce, o jakiej nie pisałem. Kowal to człek, co w pracy zalewa się potem i równo wali kowadło młotem. Lekarka wyciągnie z choroby na wszelkie możliwe sposoby. Kawaler cukiernik, jak piec rozpalony, gdy szuka słodkiej żony. Kominiarz. Kochały go wszystkie dziewczyny, bo dokładnie czyścił kominy. Strażniczka mienia. Często pilnowała byle czego, nadstawiając zadka swego. Sekretarka. Gdy namiętnie kawę parzy, o bogactwie szefa marzy. Strażak. Z sikawką na posterunku zawsze w gotowości stoi i żadnego się pożaru ugasić nie boi. Górnik. Chcąc znaleźć samorodek, obrabiał każdy przodek. Ksiądz. Nosi kieckę w czarnym kolorze, bo według prawa tak może. Zaś parafianki fantazją porywa, co z jej zawartość skrzętnie ukrywa. Pielęgniarka. Uśmiechnięta od ucha do ucha, w dekolcie białego fartucha. Na projektantów mody wymyśliły homotypy okrutne stereotypy, że modelki w anoreksji wbrew naturze są sexy. Policjantka w kajdanki skuje i do końca sprawy więźniem się opiekuje. Stewardesa od portu do portu fruwała i pasażerom usługiwała.
Hydraulik. Niewiasty pragną hydraulika, bo on najlepiej rury przetyka. Ogrodnik. Cały rok sadzi radośnie, bo mu ciągle w oczach rośnie. Botaniczka. W harmonii z naturą żyła, bowiem niezłym ziółkiem była. Choć rudych rycy szukała, to za kozakiem się puszczała. Drwal. Rąbie i rżnie bez litości, to całe bogactwo jego osobowości. Lekkoatletyczka. Żadna inna jej nie dorównuje. Tak mistrzostwo na kiju poskakuje. Chemiczka. W miłości nie próżnuje, bo chemię zawsze czuje. Masażystka. Że delikatne rączęta miała, łatwo w rozkosz wprowadzała. Listonosz. Pocztowiec ten kochany wręczał często wszystkie bociany. A że dostarczał wypłaty i renty, to nie ścigały go o alimenty. Na elektryka. Radość panny niepojęta, gdy on, reperując gniazdko, też używa śrubokręta.